Siema. Dzisiaj wam pokażę porady w Grow a Garden. W sumie to jest pierwszy odcinek, a ja sobie robię porady, chociaż mam bardzo mało pieniędzy, ale to nieważne. Dobra. Na sekundę, bo ja chcę, żeby ten film trwał 5 minut, a nie żeby pierdzielić jakieś głupoty, więc dobra. Hodujcie takie rośliny, które są pojedyncze, znaczy nie pojedyncze, tylko rośnie jeden owoc na nich, bo jak one dużo kosztują i można je zrobić sprinkler method i mooncuty. Bo na przykład taki honeysuckle mi wyrósł sprinkler metodem, więc się opłaca. I pety. Pety są najważniejsze po prostu. T-Rex kosztuje teraz 10 kwadrylionów, a Mimic Octopus 8 kwadrylionów. A skąd? Bo wcześniej sprawdzałem odcinek, ale dałem 4K, no i coś się zjarało, więc trudno, bo mi się... Kurde, jaki gorący ten komp. 7 koła na niego wydałem, a już jest gorący. Dobra, nieważne. No, dobra. Dobra. Ogólnie coś mi nie pasuje trochę, bo teraz zwykła pszczoła z Bee Egga kosztuje 500 bilionów. Nie wiem, czy ich coś porąbało, ale naprawdę, ja nie żartuję. Okej. Jeszcze metoda na dinoszroomy, ale to nie jest ten odcinek, ale ona jest tak prosta, że naprawdę ją wytłumaczę. Po prostu stawiasz hedgehogi i podlewasz ciągle. Ciągle podlewasz. Stawiasz, no, nie musisz sprinklerów, ale tak dla pewności. Znaczy master, ani godly, ani advance nie stawiajcie, możecie kilka basic, bo to jest bez sprinklerów. To jest, uwaga, bez sprinklerów. Ja nie żartuję. A jak robić dużo mutacji? Po prostu zostawcie sobie na noc telefon, ja sobie zawsze zostawiam na noc. I wtedy mogą być takie mutacje, jakie są tutaj. Więc naprawdę na autoclickerze można. Jeszcze polecam nie dawać pierwszym petów, bo to jest bez sensu po prostu. No, ktoś was może oskamić. Na przykład ja nigdy nie daję się oskamić. Na przykład taki Mimic Octopus został wyhandlowany. No i T-Rex. W sumie to T-Rex jest mojego kolegi XD. Ale dobra, nieważne. T-Rexa pożyczyłem, a Mimic Octopus już jest mój. Więc spoko. Znaczy w sumie to mnie troszkę kosztowało, ale już nieważne. Jeszcze miałem ten Red Foxa, no właśnie kupiłem i musiałem jeszcze dużo dopłacić. Ale w sumie jeszcze jedna porada. Kraftujcie anti-bee eggi, jeżeli macie resztę miodu. Oraz dinozaur eggi. Oddajcie jakieś perdo perdo, na przykład Squirrela, na przykład jakieś gówno oddajcie tutaj, a i tak macie dinozaur egga. Tego może polecieć taki T-Rex, kurde. No to się opyla. No w sumie to tyle, bo więcej nie mam już do gadania XD.